dwudziestego drugiego stycznia mija osiemdziesiąta rocznica wkroczenia Armii Czerwonej do Olsztyna. Następnego dnia, dwudziestego trzeciego stycznia późnym popołudniem, żołnierze dotarli do Gutkowa. Wydarzenia te wiązały się z licznymi morderstwami, gwałtami i grabieżami. W czterech krótkich filmikach chcemy przybliżyć Państwu kilka faktów z tego tragicznego czasu. Według wspomnień świadków tamtejszych wydarzeń w domu państwa Petrykowskich zastrzelono trzynaście osób. Z kolei w Księdze Zmarłych prowadzonej przez ówczesnego księdza proboszcza Huberta Krebsa mowa o pięciu osobach. Z czego wynika ta różnica?
W dniu dwudziestego czwartego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku w jednym z domów przy dzisiejszej ulicy Bałtyckiej, w domu państwa Petrykowskich, doszło do największej zbrodni, jaką dokonali żołnierze Armii Czerwonej. Wówczas to w piwnicy państwa Petrykowskich zostało zastrzelonych pięć osób. To możemy to potwierdzeniem znajdujemy w Księdze Zmarłych, którą prowadził ówczesny ksiądz proboszcz Hubert Krebs. Jest tam wymienionych pięć osób: Witalis Petrykowski, jego żona Maria, pani Anna Gappa oraz małżeństwo Jakub i Emilia Lorkowscy. Wszyscy oni zostali zastrzeleni przez żołnierzy Armii Czerwonej w piwnicy państwa Petrykowskich. I tu pojawia się mała różnica, z tego względu, że według świadków tamtejszych wydarzeń, według ich wspomnień jest liczba trzynaście osób. I skąd się wzięła różnica między pięcioma a trzynastoma osobami? Wytłumaczenie jest dosyć proste. Okazuje się, że po zamordowaniu gospodarzy państwa Petrykowskich ten dom był opuszczony. Nikt w nim nie przebywał, nikt w nim nie mieszkał. A ponieważ inni przypadkowi ludzie, którzy mieszkali w Gutkowie, zostali zastrzeleni przez żołnierzy Armii Czerwonej, ci ludzie leżeli na ulicach wsi Gutkowo. W pewnym momencie wpadł, wpadli mieszkańcy, którzy żyli, na pomysł, co zrobić z tymi zwłokami. Najnormalniej w świecie ośmiu dodatkowo zamordowanych mieszkańców Gutkowa przeniesiono do piwnicy państwa Petrykowskich i stąd ta liczba trzynaście osób. Natomiast dopiero wiosną, w czerwcu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku wszystkie te ciała zostały przeniesione na cmentarz parafialny w Gutkowie.